Hej, tu Ala. Dzisiaj zrobimy sobie wyścigi w Ranczo Starshine, w stajni Moorland i w farmie Steve. A, no i jeszcze w zimowej wiosce, żeby wykorzystać te ostatnie dni. Sorry, że tak mało mówię, ale po prostu się muszę skupić, bo miałam, no właśnie tak, dlatego nie mogę tak dużo mówić. Widzicie, teraz zaczęłam mówić i właśnie się wkopałam. No ale na szczęście już jestem, już się, już jestem idealnie na kładce, a ten włos jest na tej kładce. Dobra, już trzeci wyścig ukończony, tamten wyścig już zrobiłam wcześniej, bo nie pomyślałam, że nagrać. Ale dobra, już ostatni wyścig. Nie wnikać w tą okropną kładkę. Nie, bo nie. O Boże święty, jak wyskoczył ten koń. Dobra. I wszystkie wyścigi zrobione, oczywiście jeszcze, oczywiście wszystkie solo, bo jeszcze będziemy robili wyzwanie, czyli z kimś. A teraz podnosimy poziom galaksji. E, okropne zdjęcie. B. Ale bardzo ładnie postać trzyma ogólnie te wodze, to też można zobaczyć, że no nie jest to tak, że niby trzyma, niby ma u góry, a naprawdę ładnie to wygląda. No, ładnie, ładnie. Lecimy teraz po wyzwaniu.
Okej, robimy yy, yy, wyzwanie, czyli razem. Jedziemy tutaj sobie szybkim galopem, bo ja szybkim swoim nie dam rady. Teraz tylko tu szybkim swoim, żeby go wyprzedzić. Dobra. I dawaj. Dobra, już. Jesteśmy. Udało się. A, a to ten drugi wyścig, ten co mówiłam na początku, że jest mój ulubiony, to właśnie robię teraz. I go wygram z pewnością, bo już go wygrywam ze wszystkimi, z którymi jest tutaj w Rancho Starshine, bo ten wyścig jest naprawdę bardzo łatwy. O, święty, co to było? Dobra. O nie, kochałam się. Nie. O nie. On tu biegnie. Nie. On mnie wyprzedził. O Boże święty, przepraszam za niego. Nie może mnie wyprzedzić, przecież to jest ten najgorszy gość. Nie lubię Josha ogólnie, sorry. Jeżeli ktoś go lubi, to niech napisał w komentarzu, ale ja go nienawidzę. Ogólnie on jest naprawdę zły. I to jest nie fair, bo on jest najszybszy z tych wszystkich, a on i tak zawsze jest z przodu, nawet jeżeli jest szybszy. Czy on przez tą owcę, nieważne. Przeskoczył przez owcę. Chyba jest. Dobra. Jest. Udało mi się. Teraz czekamy, aż ukończy wyścig. Dobra, skończył. Odbieramy i lecimy do zimowej wioski. Dobra, wychodzimy. Trochę wpadłam. No nieważne. Okej. Jesteśmy. W sensie nie, że jesteśmy, ale no. Już do, do, o, do, dolecieliśmy w sumie. No bo Sanie leciał po niebie. Szkoda, że w tym roku nie dali tysiąc Star Coins w dwudziestym czwartym okienku, w sensie trzydziestym pierwszym, przepraszam. trzydziestym pierwszym, bo w Star Stable mamy trzydzieści jeden dni grudnia do trzydzieści jeden okienek. Ja sobie zbieram te gwiazdeczki.
Myślę, że na razie jest bardzo dobrze. Teraz lecę te armaty. Dobra, dałam radę. Mam pytanie, czy ktoś wie, dlaczego jeżeli w wyścigu, właśnie w zimowej wiosce, nieważne w jakim, się... się... No, chce w wioskę, się podbiega, a dwójką wystarczy gwiazdkę, nie gwiazdę. Nawet jak jechałam skrętem, nie po prostu, naprawdę. Nie, pomocy. No nie wierzę, to jest dzisiaj mój najgorszy wyścig. W sensie, ja bardzo lubię ten wyścig tak ogólnie, ale dzisiaj to jest jakaś porażka. Kończymy już. Jej! A, mój rekord nawet. To super. Ja czasami mam tak, że niby mam rekord, a w sensie, że się potykałam, wiecie, zatrzymywałam się, a mam rekord. To, to jest dla mnie naprawdę bardzo dziwne, ale okej. I... Dobra, lecimy po następny wyścig. Okej. Uff. Myślę, że dam radę. Wiecie, akurat ten wyścig jest łatwy, ale dwa razy dzisiaj już spadłam z tego wyścigu i nie umiałam go zrobić.
Ale trochę się opóźniło, bo starałam się zrobić miniaturkę, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Więc zobaczymy w praniu. Okej, skończyłam! Teraz lecimy odebrać. I w sumie to, że mówiłam, że jeszcze będziemy robili w Moorland. O, dobra, mogę podnieść poziom konia na wow, na piąty, świetnie. Okej, przepraszam. Musiałam spróbować zrobić... Znaczy ja jeszcze nie umiem, bo to jest mój pierwszy film na tym kanale, na kanale w ogóle Alicja Claylook, więc no, ja nie do końca wiem, jak to się robi. Więc czas i po prostu staram się zrobić jak najlepiej.
Żeby też tak cały zestaw. Ładnie jest to. No to świetnie. Odebrałam. Teraz lecimy do Moorland robić wyścigi i w sumie to tyle. A, bo podobno jest jakiś nowy koń, więc chcę zobaczyć nowego konia i wam go ocenię. Jeżeli jest, bo tam była, że jak to jest. Ja się kręcę i kręcę. Tego konia nowego nie umiem znaleźć, nie? Dobra, już wiem. Chyba wiem. Tak, wiem. Jeżeli jest. Jeżeli nie, to przepraszam, bo może źle usłyszałam. I chyba tak, chyba źle usłyszałam. Ale nie, jest, nie jestem pewna. Muszę coś zobaczyć. Tak, jest nowy koń. Chyba, że to są te. Tak, to są te. Tak, to są te. Ale te też wam mogę powiedzieć. Ogólnie to bardzo ładne, tylko nie wiem czemu ten naprawdę bardzo ładny jest. Taka grzywa by była ładna, ale mnie nie stać. W sensie jakby mam za mało yy, starcoinsów. Więc czekam jeszcze, już chyba poczekać trzy tygodnie, chyba tak. I kupię sobie tego konia właśnie z tą grzywą, bo bardzo ładna jest. Albo tego. Sekunda. Nie, tego nie, bo akurat nie lubię szajerów. Ale jak ktoś lubi, to naprawdę bardzo ładny. To sprawdzę grzywę. Ten też ma taką grzywę? Ten też ma taką grzywę, ale nie wiem, w tej grzywie to jakby łysy był. Szajery mi się tak kojarzyły. No. On kosztuje bez zmienienia grzywy dziewięćset, już wam mówię. Generacja trzecia, więc fajnie. Mm, no. Taki se, a ten... One ogólnie wszystkie są generacji trzeciej. A on kosztuje... O, ej, nawet bez zmienienia grzywy kosztuje... Nie, bez zmienienia grzywy kosztuje... Ja to jest rozpięte? To jest rozpięte. dziewięćset pięćdziesiąt. No nie jest to mało, ale nie jest też... Nie jest dyskusyjny. I nie wiem. Bardzo ładny, tylko że no drogi. A ten jest najtańszy, ale nie wiem, no nie, nie przemawiają do mnie szajery, więc nie wiem, no co mogę powiedzieć, no nie lubię po prostu. Takie temu bym dała takie siedem na dziesięć, a temu tutaj naszemu jasnemu, nie wiem, tak osiem, dziewięć. Bo też nie patrzę pod kątem, że nie lubię szajerów, tylko naprawdę jak wyglądają, jak są dopracowane i w ogóle. Zatem ja lecę I lecę. Uwaga. Lecę do Moorland. Moorland? Tak, Moorland. Nie wiem, bo nie wiem, nie wiem. No, szybciej, więcej wyścigów zrobię w Moorland. Dobra, to ja lecę. Okej. Wjeżdżamy do przyczepy. Lecimy do Moorland. Okej, lecimy. Jesteśmy w Moorland. Lecimy teraz szybko po wyścigi. Wyścigi jest albo pięć, albo cztery. Zależy, ile będzie one się co chwilę u tej... Ym, no, nie pamiętam, no nie wiem, to zapomniałam. Ale no, ale... Co? Nieważne. Oni po prostu się zmieniają. Albo są dwa, że dla początkujących i dla średnio zaawansowanych, albo są dla początkujących, średnio zaawansowanych i dla zaawansowanych. No, więc tak. Zależy. Ten wyścig jest bardzo łatwy i go bardzo lubię. Zrobiony, no i nowy rekord. Ja pamiętam, jak y, kiedyś miałem coś pięćdziesiąt sekund, a teraz mam czterdzieści sześć. Gdzie kiedyś, no nie wiem, tak pół roku temu. Więc no, fajnie. Zaczynamy wyścig od Loretty. Okej. Okay. Dobra, już robię końcóweczkę.
Ale widzicie, to taka mała wpadka. Eee, wyścigu u Loretty. Nie mogę przebiec tego. Dobra, udało się. Oby mniej takich pad- wpadek. Okej, skończyłam wyścig. No i w sumie mam nowy rekord. Nie, ale to nie może być mój rekord, bo ja rekord miałam na złoty medal. Teraz robimy, ja muszę zapamiętać imię, bo ja nie zapamiętam. O, Stacy, dobra. O, dobra, mamy trzy, więc jeszcze więcej będzie. To będzie czterysta. Dobra, zaczynamy. O Boże, ta prześladująca piosenka. Co? I ta piosenka w tle. Nowy rekord, szesnaście sekund. Pięknie. Brawo. Akurat ten wyścig jest naprawdę łatwy, mi to zajęło szesnaście sekund. A też się nie śpieszyłam za bardzo. W sensie co? Śpieszyłam się, ale nie tak za bardzo jak kiedyś. Muszę, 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 muszę mieć złoty medal. Więc po prostu się śpieszyłam, ale nie śpiesząc się. No, zrozumiecie.
You know, you know I got it. I'm feeling like the best song. You know, I'm
Okej, skończyłam, jednak podjęłam decyzję. Jak zrobię te, ten wyścig ostatni tutaj, to już nie robię żadnych wyścigów, bo już za długo ten film trwa. Nie tyle, ile powinien. Dobra, robimy dla zaawansowanych i damy radę. Wow, jaka piękna zorza, oh my god. Dobra, a tu już lepiej się wyrabiam na zakrętach. No, pięknie się pochwaliłam, a teraz pięknie. Dobra, i Na zielone.
You make me better, and I feel the best that I've been.
Nie, super jeździsz!
Nothing can stop me now.
Nie.
Yeah, I swing like a feather.
Nie wierzę, nie? Nie no, błagam.
You catch me.
Przecież przejechałam. No dobra, nieważne. Robię ten, ten, kończę już. No i będę się za chwilę z wami żegnała. Dobra. No to w sumie to na tyle w tym odcinku. Więc pa!